Witam, witam. Dzisiaj do przedstawienia mam dla Was plugin na customowe generatory. Możecie sobie tworzyć dosłownie jakie generatory chcecie, czy to stoniarki, obsydianiarki, czy jeżeli macie jakieś jeszcze inne w głowie pomysły na, na generatory, to ten plugin wam to umożliwi. Plugin standardowo za darmo, wystarczy zostawić suba, lajka oraz jakiś komentarz i, i pokazać to, wbić na Discorda i tam to pokazać bez problemu, będziecie mogli go tam dorwać. Plugin na wersję jeden osiemnaście dwa plus. Mm. Plugin oczywiście też w pełni konfigurowalny, wszystkie wiadomości, craftingi, konfigi yy, możecie sobie pozmieniać. Tak samo możecie dodawać customowe generatory, tak jak mówiłem wcześniej. I przejdźmy szybko do, do prezentacji pluginu, czyli ja na ten moment dodałem dwa podstawowe generatory, czyli na Obsidian i na generator. I postawmy sobie generator obsydianu i generator stone'a. I tak jak widać się generują bloki, tak jak powinny w sumie, nic specjalnego. Ustawiam też, że na diamentowym kilofem się generatory psują. Tak jak widać generatory, generatory się bezproblemowo popsuły, nie generują więcej bloków. Możecie dodawać więcej tych generatorów, tak naprawdę nieskończenie wiele. W konfigu wystarczy dodawać kolejne pod, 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 pod poprzednimi i, i to wszystko będzie śmigać. Pluginy są podpięte pod, możliwe do skonfigurowania pod dwie bazy właśnie, czy to, czy to flat, że lokalnie, czy właśnie MySQL. Przejdę teraz szybko po, po konfigu. A więc tak, tutaj sobie wybieramy jaki typ bazy danych, czy właśnie MySQL, czy flat. Tutaj w przypadku MySQL-a to mm, U R I do, do tej bazy i prefiks. No i tutaj mamy wszystkie komunikaty, czyli w przypadku kiedy położyliśmy generator i kiedy go zniszczyliśmy. I tutaj mamy listę generatorów. Czyli tak, w przypadku kiedy chcemy dodać sobie jakiś nowy, nowy, nowy generator, to dosłownie kopiujemy to sobie, dodajemy na sam dół listy i, i edytujemy tak jak chcemy. Czyli mamy tutaj od góry block to generate, czyli który blok chcemy generować, jakie narzędzie do, do zniszczenia tego generatora i tutaj mamy cały crafting generatora, czyli tak jak tutaj key to jest nazwa customowa, unikalna konkretnie. Najlepiej, żeby określająca nazwę generatora, tak jak tutaj ja zrobiłem w tym przypadku. I tutaj, tak jak w craftingu, symbolicznie potem pod w ingredients dodajemy, co który blok oznacza, jako materiał oczywiście i co nam wychodzi, czyli result, czyli item craftingowy, czyli materiał, to dałem sobie gąbkę przykładowo, ile, jaka ilość ma tych generatorów być skraftowana. I tutaj typowo opis, czyli mm, Jaka jego nazwa oraz jaki jego lore, czy ma być jakieś enchanty, jakieś flagi. Wchodzą wszystkie, wszystkie rzeczy z itemu, więc jeżeli czegoś tutaj nie ma, to też bez problemu możecie dodać. Ja pokażę jeszcze szybko crafting. Mm, tylko potrzebuję crafting. O, tu jest. Jeżeli dobrze pamiętam, to taki crafting ustawiłem i tutaj mamy stone generator. I tutaj zrobiłem obsidian generator. To te craftingi są bez problemu do zmiany. I tak jak tutaj widać, wszystko pięknie, pięknie chodzi. Mm, plugin do pobrania na Discordzie, tak jak wcześniej już wspominałem, wystarczy zostawić lajka, suba i, i komentarz, totalnie za darmo, nie trzeba nic płacić. Mm, I, i nie ma żadnych progów, wystarczy wbić na Discorda i pokazać, że się spełniło te wymagania i, i bez problemu się ten plugin dostanie. Mm, I to wszystko. Tutaj mogę powoli zlikować, że następny plugin to, to będzie na depozyt, więc możecie się go niedługo spodziewać. I wydaje mi się to wszystko. W przypadku, kiedy byście znaleźli jakieś błędy, czy no jakieś błędy, bugi, czy coś, to, coś w tym stylu, że plugin nie działa tak jak powinien, to zapraszam się, zapraszam do kontaktu ze mną na, na Discordzie. Najszybciej będzie zdecydowanie. Można tam to bez problemu zgłosić i poprawki na pewno zostaną szybko wrzucone. Tak samo w przypadku jakichś propozycji pluginów, jeżeli macie propozycję na jakieś mm, następne pluginy, albo chcecie jakiś mieć własny autorski plugin, to zapraszam do kontaktu na, na, na Discordzie. Na pewno tutaj możemy coś, coś pokombinować. I wydaje mi się, że to wszystko, więc widzimy się niedługo. Tak mi się wydaje. <laughs> Zostawcie suba, lajka, komentarzyk i do zobaczenia.